Witam, drugi odcinek z kolekcji FIFA World Cup Qatar 2022. Tu mam kartonik i 29 zł, trzy saszetki, dwie karty z limitowanej edycji. Zobaczymy, jakie karty limitowane się trafią. Się tutaj od razu może pokażę, jakie są. O, tu mamy, no i super, Polak Arkadiusz Milik, a to mi się wydaje, że i tutaj zawodnik Haydos z Kataru. Ja jeszcze tylko szybciutko sobie sprawdzę, bo poza tym tak już mam, będzie jedna powtórka. I muszę powiedzieć, że na pewno zrobię jakiś konkurs. Niedługo może ogłoszę. I do wygrania będą właśnie niektóre karty z tej najnowszej też edycji. Dobra, trzy saszetki. Ok, to tak szybciutko o USA, Walia. Ja nie będę tych wszystkich Wam mówić, kto tam jest na tych kartach, to będziecie widzieć. Tutaj. I co my tu mamy? O, Top Master. Nie wiem, jeszcze troszeczkę tutaj się gubię, w którym rar. No super. Ich jest 8, 1 na 16. Top Master. No super. Fajnie ta karta wygląda. No superancko, naprawdę. Fajnie. Hakimi. No super. Power i Fans. No to super. A jeszcze też jest <clears throat> 1 na 55 i 1x rar. No to ciekawe, czy w ogóle uda się trafić. Ok, tutaj Japonia, Hiszpania, Belgia, Niemcy, Meksyk. I tutaj co mamy? Goal Machine i dwa fansy. Kostic, Mitoma. Dobra. I ostatnia saszetka. I to tak szybciutko tutaj mamy tak Ukraina. No i super. Kolejny Polak. Oczywiście Piotr Zieliński. Super. Tu mamy tak, tak, Dania, Top Keeper Gold. Fajna karta. Tu mamy znowu z Powera i logo Francji. To szybciutkie podsumowanie. Tu wyszło nawet moim zdaniem lepiej niż w poprzednim odcinku, bo mam Top Mastera, czyli kartę Rare. No super. Taka troszeczkę no z rzadszych kart. No 1 na 16 paczuszek, a więc fajnie. Tutaj specjalne. Oczywiście Polak. I tu były dwie limitowane. Milik i Hajdos. Do zobaczenia. A w następnym odcinku duża puszka. Do następnego.